Cześć kochani, to Sylwia Shiny Syl. Dzisiaj mam dla Was filmik, który mam nadzieję poratuje Was przed powiedzeniem legendarnego zdania „nie mam się w co ubrać”. Wyszukałam dla Was najfajniejsze moim zdaniem inspiracje z Pinteresta, takie na początek jesieni. No i będę je odtwarzać ze swoich ciuchów. Nie kupowałam specjalnie nic nowego do tego filmu, tylko po prostu będę się starała je odtworzyć z tego, co mam, dając Wam triki, co podmienić, jak wykorzystać. No i chciałabym właśnie, żebyście za pomocą tego filmu odkryli nowe połączenia. Nie na zakupy idziemy, tylko kombinujemy, chociaż powiem Wam szczerze, że większość stylówek będzie się tam składała naprawdę z basiców, więc jeżeli nie macie po prostu prostego czarnego czy białego t-shirta, no to warto jednak je mieć w swojej szafie. Bo często, aby stworzyć super stylizację, to po prostu wystarczy dobry pomysł, przełamanie się i może przekroczenie jakiejś swojej strefy komfortu. Rzeczy, które Wam pokażę, nie będą jakieś wykręcone, ekstrawaganckie, chociaż zdaję sobie sprawę, że na przykład dla niektórych skarpetki do mokasynów to może być już dość duża ekstrawagancja, ale ja Wam pokażę, jak bez spiny, na spokojnie te pomysły wprowadzić w swoje stylizacje, abyście czuli się dobrze, no i stworzyli bardzo fajne zestawy. Jeśli ten filmik Wam się spodoba, to oczywiście pamiętajcie o łapce w górę, o komentarzach. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie, jak tylko będę mogła, to Wam pomogę. Stylówki będę podkręcać biżuterią z By Dziubeka. Jak wiecie, ja z nimi działam od bardzo, bardzo dawna. Mam dla Was kod zniżkowy, jeśli chcecie skorzystać. Biżu jest przepiękna, nic się z nią nie dzieje, mogę Wam bardzo polecić. Mam na sobie, noszę dosłownie od 8 czy 10 lat, więc jest naprawdę petarda. Tutaj mam na przykład na sobie broszkę, która moim zdaniem wygląda jak milion baksów i kurde, tak może podkręcić stylówkę, że to jest szok. I broszki możemy nosić i na płaszczach, na okryciach wierzchnich, na swetrach, nawet na kapeluszu przy tej tasiemce. No to po prostu powoduje, że stylówka od razu wygląda, tak wiecie, po prostu oryginalnie. Ja Wam dam w opisie filmu kody poszczególnych rzeczy, więc je wpisując sobie w lupkę będziecie mogli znaleźć na stronie, tak będzie najłatwiej. To co? Myślę, że możemy przejść do stylizacji numer 1. W całości na czarno, czyli mało ekstrawagancko, bo czarnego koloru to się raczej nie boimy. Gramy tutaj formą, bo słuchajcie, w przypadku czarnego koloru możemy naprawdę podziałać wiele, bo tutaj i jakieś asymetrie, i coś przeskalowanego dużego zawsze się obroni, bo kolor czarny z założenia nie wygląda kiczowato. Więc co ja tutaj mam? Bluzę, którą można z powodzeniem zamienić po prostu na sweterek. Spódnicę, akurat mam w swojej szafie też z takim rozporkiem jak typiarka z boku. Jest ona z letniej kolekcji z Zarki, ale może być to po prostu <laughs> Ołówkowa spódnica i też będzie to wyglądało świetnie. Najważniejsze w tej stylówce jest to, aby ta góra była tak nonszalancko wetknięta, żeby to nie był taki obcisły, czarny swetereczek, taki bardzo obcisły, <laughs> tylko coś właśnie luźniejszego, takiego obszernego. No i creme de la creme, czyli mokasyny. Najmodniejszy już właściwie od kilku lat model butów. Bardzo uniwersalne, do wielu stylizacji. Tutaj mam takie masywne, ale jeśli boicie się masywnych, możecie postawić na takie płaskie, klasyczne, które też tutaj będą bardzo pasowały. No i skarpetki. Czarne skarpetki do czarnych mokasynów to jest coś, do czego Was zachęcam, żeby się odważyć, żeby stworzyć taką, no właśnie, stylizację troszkę inną niż zwykle, bo białe, no to już jest ekstrawagancja level top. Jak się boicie, to postawcie na czarne. Ja mam tutaj takie czarne, lekko brokatowe. No i z tymi skarpetami, słuchajcie, no to jest mega wygoda, bo w chłodniejszy dzień można właśnie takie mokasyny wykorzystać, no i na pewno nas buty wtedy nie obetrą, jest cieplej, więc zachęcam. Basic w postaci białego t-shirtu to jest coś, co naprawdę warto mieć w swojej szafie, bo na tym możecie zbudować po prostu mnóstwo stylówek. Zobaczcie, szersza marynarka, czarna, bez żadnych zdobień, bez jakichś tam bling bling guzików, dżinsy. No ale co jest w tej stylizacji fajnego? To, że nie są to klasyczne obcisłe rurki, tylko są to spodnie o prostym kroju, które nie opinają, swoją drogą takie są naprawdę bardzo, bardzo wygodne i mają postrzępione nonszalancko końcówki. Takie można oczywiście znaleźć, ale można oczywiście też zrobić je samemu, czyli po prostu nożyczkami obciąć, lekko tak wiecie, poruszać, czy pumeksem pojeździć po końcówce jeansów, czy tak po prostu palcami postrzępić i ten efekt zrobi się sam. No i botki, które mają lekko ścięty nosek, co wygląda bardzo nowocześnie. Tutaj zobaczcie, biżuteria do takiego prostego t-shirtu to pasuje każda, a ja się zdecydowałam na takie dwa minimalistyczne naszyjniki, które razem tworzą fajny komplet. No i tutaj kolejny bardzo prosty do odtworzenia look, a moim zdaniem wygląda naprawdę fajnie, tak we francuskim stylu, tak mi się to bardzo kojarzy. Mokasyny i możemy właśnie albo te masywniejsze ze zdobieniami, albo proste, całkiem bez niczego. No i spodnie. Tutaj świetnie się sprawdzą właśnie różnego rodzaju rurki, wąskie spodnie, takie cygaretki, no co kto lubi. Te spodnie to są takie, które z powodzeniem można by wykorzystać nawet do firmy takiej, która ma ścisły dress code, bo są bardzo eleganckie, ale jak widzicie tutaj tak w takim wydaniu bardziej na luzie, bo mi się kojarzy ta stylówka z taką, że można sobie gdzieś z kimś wyjść, czy na przykład na spacer, czy na przykład do pracy tam, gdzie nie ma dress code'u. U góry pasiak, ale taki obszerny, z opuszczoną linią ramion. Jeśli chcecie, to zajrzyjcie do mojego filmu o pasiakach, bo przygotowałam specjalnie dla Was taki przegląd. Wiem, że wiele osób lubi, ja uwielbiam, ten już jest stary, więc go Wam nie polecę, bo nie jest dostępny. Obiecałam, że będzie z rzeczy z szafy, nie z jakichś nowości, żeby Wam pokazać właśnie, jak można je wykorzystać może nieco inaczej. Co przyciąga mój wzrok w tej stylówce? No na pewno oversize'owa marynarka i skórzane spodnie. Moje są z ekoskóry. Jeśli nie macie takich w szafie, to w tej stylówce z powodzeniem sprawdzą się po prostu proste spodnie, ale obowiązkowo, żeby uzyskać taki efekt, no to ta większa marynarka. Możemy je znaleźć na działach męskich, na działach damskich i w lumpeksach. Serio, lumpy to jest po prostu raj, jeśli chodzi o poszukiwanie oversize'owych marynarek. Więc do tego Was zachęcam, jeśli chcecie sobie złowić coś okazyjnie, a może a nóż z szafy taty czy faceta, coś tam się podwędzi. Tak wygląda ta stylówka. Niby prosta, moim zdaniem robi mega wrażenie, to jest taki minimalizm w świetnym wydaniu. No i botki te ze ściętymi noskami. Zauważcie, że pomiędzy nawet tymi stylówkami, które tutaj robię, jak się powtarzają elementy. Ten biały t-shirt, te same botki, czy właśnie większe marynarki i miksując między sobą takie elementy, możemy stworzyć coś naprawdę ciekawego, czyli taka dobra baza tutaj jest do szafy kapsułowej, bo wszystko pomiędzy sobą widzę, że fajnie się też łączy. A co jest fajnego w tej stylówce? Zdecydowanie przełamanie formy. To znaczy dół mokasyny i eleganckie spodnie, a góra t-shirt. No i zwróćmy uwagę na to, że ten t-shirt jest bardzo obszerny i ma długie rękawy teraz. Mocno w trendach są takie do łokcia albo i dłuższe, co daje nonszalancki efekt. Mamy biżuteryjne akcenty w postaci błyszczącej klamry paska, błyskotek na butach, ale tak jak Wam wcześniej mówiłam, mokasyny można zamienić na całkiem takie bez żadnych ozdób. Pasek na pewno macie jakiś w swojej szafie. Zamiast takich spodni mogą być też po prostu czarne dżinsy, no ale robotę robi tutaj oversize'owy t-shirt, więc jego raczej warto nie podmieniać, żeby uzyskać taki efekt w stylówce. Typiarka ma sporo bransoletek, ja też i tak to się prezentuje. Tutaj zobaczcie, proste przejście. To samo, co było w poprzedniej stylówce, tylko nie ma paska, ale za to jest obszerny trencz, taki dłuższy. Wiecie, że ja uwielbiam taką długość, im dłuższy, tym lepiej, ja Wam to trąbię od dawna. No i właśnie w tej stylówce moim zdaniem największym smaczkiem jest to, że ten płaszcz właśnie jest taki długi. No bo zobaczcie, z takim krótkim No nie byłoby efektu, to by było zbyt kuse, a tak jest tak nonszalancko, fajnie. Buty z traktorową podeszwą, takie masywniejsze, no i czapka. I tu kolejny pomysł na przełamanie kobiecej, takiej satynowej spódnicy mocnymi butami. Zauważcie, że to są te z poprzedniej stylówki, więc znowu tutaj mamy gładkie przejście. Można oczywiście wykorzystać takie combat buty, te masywne z gumką, może je macie, bo one już też od iluś sezonów są naprawdę na topie, w wielu sieciówkach można znaleźć. Ja tutaj mam takie wyższe, co mi się właśnie często podoba przy spódnicach, to to, aby kant, aby nie, nie kant, aby koniec spódnicy zasłonił buty, żeby nie było widać w ogóle gołej nogi. No i do tego sweter, ona ma jeszcze obszerniejszy, jeszcze fajniejszy, no ja mam taki po prostu, który znalazłam w swojej szafie, beżowy. Do tego torebka, <laughs> ta sama co do wszystkich stylówek. No i tutaj pozwoliłam sobie jeszcze dorzucić broszkę, bo uważam, że do takiej prostej stylówki to broszka naprawdę jest taką kropką nad i.